Licencję zdawał mój taki tam podopieczny, Bartek Przybylski. Mam nadzieję, że z niego będzie jakiś pożytek. Duże możliwości, duży, dosyć duży talent, bardzo pracowity, także mam nadzieję, że wszystko będzie szło w odpowiednim kierunku. A stawka zawodników jest w miarę dobrze przygotowana, wszyscy sobie całkiem nieźle radzili z torem, natomiast stres związany już chyba z licencją spowodował, że ci najsłabsi psychicznie troszeczkę nie wytrzymali, kilku odpadło. Mam nadzieję, że po testach w stu procentach ci, którzy tam weszli, wyjdą z licencją.
W tym roku wzbogaciliśmy się o następnych trzech zawodników. No, w sumie klub z Częstochowy w tym roku pozyskał ich aż sześciu.
A jak pan dzisiaj oceni całą tą stawkę? Rzuci się panu ktoś dzisiaj w oczy tak wybitnie?
No na pewno jeden zawodnik miejscowy, ale to też można powiedzieć, że to zrozumiałe. Jeżdżąc na własnym torze, można jakoś ten tor bardzo dobrze opanować i, i, i czuć się swobodnie. I tak to wyglądało u tego, u tego adepta jeszcze, bo póki nie minął linii mety, to jeszcze był adeptem. A pozostali, no na pewno dużo pracy przed tymi chłopcami, dużo pracy, żeby, żeby osiągnąć jeszcze no, no na pewno wyższy poziom. I, i co dla mnie zaskoczeniem było, że, że ponad trzydzieści procent tych chłopców nie zdało licencję. No to jest duże zaskoczenie dla mnie. Na piętnastu pięciu oblało przy pierwszym podejściu, czyli przy, przy egzaminie praktycznym.
A pamięta pan swoją licencję?
Tak, pamiętam, chociaż było to bardzo, bardzo, bardzo dawno. A to tylko dlatego pamiętam, że ja licencja, którą zdawałem, to była jako pierwsza wtedy taka nowość wprowadzona, gdzie adepci musieli zdawać licencję na obcym torze. Nie jak przedtem, gdzie adept przed meczem siadał na motocykl, odjeżdżał cztery okrążenia i sędzia zaliczał albo nie zaliczał. Akurat ja miałem tą okazję zaliczać, zalicza, zaliczać egzamin na, na obcym torze.